Hej, cześć, siemanko, z tej strony Gzymsik. Witam was w trzecim odcinku ze żniw. W dzisiejszym odcinku sobie pojedziemy wymłócić ten słonecznik. <clears throat> Yy, tak, musimy wymłócić słonecznik. W tym celu trzeba będzie wypożyczyć przystawkę do kukury, yy, tego kukurydzy słonecznika ze sklepu. Czyli jedziemy kombajnem po, no, po słonecznik, na ta, po przystawkę i potem jedziemy na pole. W kolejnym odcinku myślę jakieś gruberowanko czy coś. Takie rzeczy. Nie, jeszcze słomę chyba musimy zwieść z tego, co mi się kojarzy. Yy, to to i cóż więcej wam mogę powiedzieć. Dziękuję za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Bardzo motywują. Yy, co tu dalej? Myślałem o jakichś nowych nabytkach, żeby sprzedać sześćdziesiątkę, trzydziestkę, może kupić jakiegoś Zetora takiego sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt koni. Tak, żeby kupić Zetora na przykład yy, sześćdziesiąt dwa jedenaście. Nie wiem, coś takiego, co nie? sześćdziesiąt dwa jedenaście, może siedemdziesiąt dwa jedenaście, no coś takiego, bo trzy P K to tak raczej myślę, że nie, że coś większego by się przydało. Yy, dobra, ale tutaj wypożyczamy headery do kukurydzy. Dobra. Wypożycz, tak, okej. Powinien pasować. Tak więc teraz sobie pojedziemy wymłócić słonecznik. I tak, nie, dobrze, ładnie pasuje. Yy, wymłócić słonecznik. No. I co ja wam mogę dalej powiedzieć? I zakończymy żniwa i wtedy będzie można się wziąć yy, za prace pożniwne. No właśnie, nowe nabytki, jakiś siewnik nowy trzeba by było, myślę, kupić. Bo ten, co jest, to taki, no tak, no, mógłby być lepszy. Od razu sobie weźmiemy z modem Follow Me. Zrobimy tak, żeby ciągnik jechał za nami. A co? Co ja będę dwa razy jeździł? Trzeba swój czas oszczędzać. Dobra, już wiem mniej więcej, o której zaczęliśmy nagrywać. Tak więc dobra, bierzemy sześćdziesiąt i dawaj w pole.
Tutaj stoi nowy nabytek, trzeba będzie go wziąć. W ogóle mod contest się skończył, czyli za niedługo pewnie będą aktualizacje modów. Czyli może się coś nowego pojawić ciekawego. O, dobra. Już jest. I jedziemy bizonem. Nasz przyjaciel powinien za nami podążać. Podąża. I jedzie, super. A my jedziemy na pole. No. Też w sumie można by też jakiś większy kombajn kupić, bo jeszcze trochę pieniądzów jest za dotację. Tak więc, no, to też jest jakieś wyjście i w sumie można by jakąś taką przyczepę większą kupić, żeby tych dwóch nie ciągać. Jedną trochę większą. Kombajn na razie zostawić. No właśnie. Coś by się tu przydało ciekawego. W ogóle pisaliście, że ta, że przyczepa samozbierająca do sześćdziesiątki jest trochę za duża, a moim zdaniem jest dobra. W końcu no sześćdziesiątka daje radę i tak patrząc na odpowiedniki polskich przyczep, tych dwuosiowych i jednoosiowych samozbierających, to z dwuosiową sześćdziesiąt daje radę z tego co wiem. Tak więc no powinno być ok. O dobra, podjeżdża sześćdziesiątka. Trzeba zwolnić pracownika, żeby mnie tutaj nie okradał z pieniądzów. I startujemy. Załączamy. I startujemy tutaj z słonecznikiem. I tak, o, fajna nawet animacja jest tutaj z tym słonecznikiem. Z tyłu kombajnu. Ym, co tam ciekawego możecie jeszcze powiedzieć, napisać? No w sumie to nie wiem, no. Żniwa są, plony też są. Yy, a tak to, to nie wiem, co tutaj ciekawego jeszcze można by powiedzieć, zakomunikować wam tutaj. O, na pewno te pola połączymy, żeby to wszystko ładnie cykfuch móc wykaszać za jednym razem.
Właśnie. Tak, trzeba wykaszleć wszystko pięknie za jednym razem. I dodatkowo tak, nie mam inspiracji na odcinek, ale są nareszcie, nareszcie jest całkiem sporo polskich modów, na których można grać. I w ogóle też się przymierzałem, jaką tu prasę wytrzasnąć na serię i w sumie nie wiem, bo jest tak prasa rolująca Claas Rollant dwieście pięćdziesiąt. Pewnie wszystkim bardzo dobrze znana. Tak, to są jeszcze no, kostkujące wielkogabarytowe, ale to, to nie przejdzie tutaj. Ciągnika nie mam aż tak mocnego. Chyba, bo jeszcze widziałem prasę kostkującą Fortschritta taką małą. Tylko wtedy tam trzeba byłoby mi przyczepę z bo-, z boku podstawić i on to by tam ładnie wszystko prasował. Aczkolwiek z małą kostką jest trochę problemów. Właśnie. O, zobaczymy jak ze środka. Ze środka też pięknie. Też z małą kostką jest trochę problemów, kontynuując temat. Bo tak no nie ma zbytnio, nie ma zbytnio co tutaj, jak to potem zbierać, bo to tak, znaczy się może sprasować, zbierać to jeszcze ok, ale jak to potem magazynować i w ogóle miejsca dużo zajmuje i takie no nie, niedobrze, no. Nie tak jak być powinno. O, słonecznik całkiem ładnie sypie. Jedno okrążenie i praktycznie pół zbiornika, co jak na tą serię, na aktualne nawożenie, a w zasadzie braki w nawożeniu. Nie jest źle. No. W sumie za niedługo będziecie na półmetku wakacji. Ta wakacje się zaraz skończą. Trzeba będzie wrócić do szkoły. No tak nie tak zaraz. Ale tak no bliżej niż dalej już do wakacji. Do końca, no w sumie jeszcze kawałek dalej, no. Okej. Ale no tak wakacje jeszcze są. Pewnie korzystacie z wakacji. Hmm. Jak to pole tutaj dalej mucić? Myślę, że dalej będziemy jeździli dookoła. A potem najwyżej... Nie, nawet się nie ma co się przecinać, bo ono takie dziwne, że, że tutaj nie ma jak się nawet dobrze przeciąć. No właśnie, nie ma nawet jak się dobrze przeciąć, tak więc jak na razie jeździmy dookoła. Chyba że coś wymyślę, nie. Nie ma jak. Oj, ale omijaki robię, dobra. Nieważne.
Omijaki robię, ale no i twardo, ale do przodu. Twardo, ale do przodu, dokładnie. I cóż, cóż wam tu mogę więcej powiedzieć. Jestem ciekaw, czy Osin-, Osina dostanie Season Moda, bo już za niedługo ma być wydany Season Mod i jak on bardzo pozmienia rozgrywkę. Jak bardzo utrudni. Bo że utrudni, to wiem, że się skończy to łatwe wszystko. Takie łatwe działania. No, skończą się łatwe działania i trzeba będzie, będzie trochę trudniej. Hmm. Ale w sumie i tak nie, źle to, źle ten słonecznik tnę, tnę go sobie dookoła, a nie jakoś tak w rządkach równo. I zaraz pewnie mnie zhejtujecie też za to. W ogóle jestem ciekaw, czy zakończymy to okrążenie, czy się nie uda. No. Uda się, czy się nie uda. No tak. Hmm. Co wam tu jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? Nie mam co. Właśnie. Nie mam co, więc w sumie to może być niezły pomysł, aby zakończyć już odcinek. Będzie taki krótszy. Ja to pole sobie wymłócę tutaj już, myślę, poza odcinkiem. Wymłócę sobie jeszcze, tylko się wysypiemy. Wymłócę poza odcinkiem i tyle. Bo nie mam o czym gadać, kurczę. Tematów mi brakuje. Możecie się wykazać, ludzie, w komentarzach, o czym mogę pogadać na odcinkach, żeby nie było aż tak nudno. Tak. No to cóż. Na razie, cześć, czołem. Do usłyszenia.